Do moich smarowideł potrzebuję masła, które będzie bazą moich potraw. Masło musi mieć temperaturę pokojową, abyśmy mogli je łatwo rozetrzeć. Podzielę na trzy miski. Pierwsza, druga, a w trzeciej zostawię to, co zostało. Jest już ładne, mięciutkie. Przygotuję smarowidła w trzech smakach. Do pierwszego potrzebuję kapary. Drobno posiekam i lądują w pierwszej misce. Potrzebuję również anchois. Również drobno posiekam. Tego masła już nie będę solił, ponieważ anchois jest słone wystarczająco. I dorzucam do kaparów. Potrzebuję sporo pietruszki. Również drobno posiekam. I cały czas są to dodatki do pierwszego smarowidła. Szczypiorek, drobno posiekany. Posiekam go tak, aby zrobić prawie miazgę. I dorzucam do pietruszki, anchois i kaparów. Troszeczkę sosu sojowego, odrobinę miodu i kilka kropel soku z cytryny. To są dodatki do smarowidła pierwszego. Drugie przygotuję z wędzonym łososiem. Potrzebuję plastry wędzonego łososia. Drobno pokroję i ląduję w drugiej misce. Szalotka, drobno pokrojona w kosteczkę. Dorzucę do łososia. Kiszony ogórek pokroję w cienkie plastry. A następnie w drobną kostkę, aby można było spokojnie rozsmarować na pieczywie. I dodam do łososia. Łosoś uwielbia koperek. I tak też uczynię, krojąc go drobno i dodając do łososia. Drobny pomidorek również znajdzie swoje miejsce w moim smarowidle. Drobno go pokroję, rozetrę niemal i dodam do masła. Potrzebuję również troszeczkę bazylii. Drobno posiekam I dorzucę. I na koniec kilka kropel soku ze świeżo wyciśniętej limonki. I ostatnie smarowidło to będzie czosnkowe. I oczywiście potrzebuję kilka ząbków drobno posiekanego czosnku. Dorzucam do masła. Potrzebuję świeżą pietruszkę. Drobno posiekam. I dorzucam do masła. Sok z cytryny. Świeżo pokrojony szczypiorek. Sól. Grubo mielony pieprz. I to jest czas, aby wymieszać wszystkie składniki w moich smarowidłach. Smarowidło z łososiem. Pachnie naprawdę pięknie i tak też będzie smakowało. I ostatnie z anchois, z kaparami. Do każdego smarowidła dodam troszeczkę oliwy. Dzięki temu, trzymając w lodówce, będzie nadal miękkie. Jeszcze raz wymieszam, połączę wszystkie składniki. Takie pasty świetnie nadają się na śniadanie lub party, gdzie będą służyły jako drobne przekąski. Smarowidło czosnkowe czy masło czosnkowe świetnie nadaje się do podania razem ze stekiem czy smażonymi na grillu mięsami. Cóż, zostaje nam tylko je pięknie zaprezentować. Na pierwszy ogień idzie masło czosnkowe, smarowidło z łososia. Może też służyć jako pojedyncza, indywidualna przekąska ułożona na półmisku. I smarowidło z kaparami i anchois. Na łososia nałożę troszeczkę ikry. Kawałek łososia wędzonego będzie idealnym dodatkiem do naszych smarowideł, gdyby komuś zabrakło. Anchois, tam gdzie kapary i anchois właśnie. Kilka kaparków naokoło. Troszeczkę sosu czosnkowego. Świeże zioła do dekoracji.
Świeża rzodkiewka. Myślę, że dekoracje naprawdę są wolnym wyborem Państwa. Świeżo wędzona makrela obok położona będzie idealnym dodatkiem do moich smarowideł. I moje pasty gotowe, idealne na śniadanie lub po prostu na party.